Współpraca Miejskiego Ośrodka Kultury w Siedlcach z Japonią ma długą i bogatą historię. W tym roku obchodzimy jej piętnastolecie. I z tej właśnie okazji w minioną sobotę do naszego miasta przyjechali przedstawiciele stowarzyszenia Salon Przyjaciół Japonii działającego przy Ambasadzie Japonii w Warszawie razem z prezesem profesorem Ryszardem Jabłońskim. Odwiedzili nas także pierwszy zastępca szefa misji Ambasady Japonii w Polsce Hiroshi Matsumoto i dyrektor Ośrodka Kultury i Informacji Ambasady Japonii Megumi Osugi-Stępień. Członkowie delegacji wysłuchali koncertu na organach Wagnera znajdujących się w siedzibie biskupa Siedleckiego oraz zwiedzili japoński ogród herbaciany państwa Henryki i Ryszarda Manowskich w Suchożebrach. Natomiast w sali widowiskowej Podlasie dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury Mariusz Woszczyński podsumował piętnaście lat współpracy naszego ośrodka z Polsko-Japońskim Towarzystwem Wymiany Kulturalnej i Naukowej POLJA i Poland Simin Koryu Tomo No Kai, które reprezentują Mieko Kageyama i Ryszard Jabłoński.
Zaczęło się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Zespół taneczny działający przy Miejskim Ośrodku Kultury Małe Podlasie wystąpił w programie telewizyjnym, muzycznym zatytułowanym Muzyczna Skakanka. Autorem, pomysłodawcą i osobą prowadzącą ten program była pani, obecna tutaj właśnie pani Krystyna Kwiatkowska-Jabłońska. To właśnie ona wystosowała do nas, do Miejskiego Ośrodka Kultury, zaproszenie, przedstawiając pomysł nakręcenia takiego filmu z pobytu zespołu tanecznego, polskiego zespołu tanecznego w Japonii. I tak się zaczął cały okres przygotowań. Tutaj muszę, muszę powiedzieć, że to był ogrom, ogrom pracy. Włączyli się tutaj, włączyły się tutaj kolejne osoby i tutaj jakby mentor tego wszystkiego, głównodowodzący całej tej naszej piętnastoletniej współpracy, osoba, bez której to wszystko by było, nie było możliwe, czyli pan profesor Ryszard Jabłoński, reprezentujący Stowarzyszenie POLJA. W dwutysięcznym roku wyjechaliśmy po raz pierwszy do Japonii. Dwa lata później do współpracy został zaproszony przez panią Irenę, przez pana profesora Jabłońskiego i przez panią Mieko Kageyama, drugi zespół działający przy Miejskim Ośrodku Kultury, formacja tańca nowoczesnego Luz. Tym razem całym programem artystycznym, przygotowaniami zespołu do tego tournée zajęła się pani Joanna Woszczyńska, kierownik artystyczny i choreograf zespołu. Powstały specjalne bloki, specjalne programy tańców ludowych, których zespół na co dzień nie przygotowuje, nie tańczy, ale na gościnne występy, tam gdzie jedziemy reprezentować miasto Siedlce, gdzie jedziemy reprezentować Polskę, nie może zabraknąć oczywiście polskich tańców narodowych. To taki króciutki rys, może bardziej historyczny. Teraz może przeniesiemy się już do Japonii. Przy poszczególnych slajdach spróbuję Państwu przybliżyć, na czym ta nasza wspaniała współpraca polega. Więc głównym takim motywem, głównym tematem tych spotkań kulturalnych między Polską a Japonią, między Siedlcami a tutaj miejscowością Hosoe jest, są wizyty w szkołach, są koncerty w szkołach, które prezentujemy dla y, uczniów. Już taką też tradycją stało się, że choreograf zespołu Luz, pani Joanna Woszczyńska, uczy, uczy w polskich, w japońskich szkołach yy, krakowiaka, poloneza i tam, jak mogliśmy wcześniej zobaczyć, kilkaset osób jednocześnie rusza w rytmie poloneza, żeby razem z naszymi tancerzami wspólnie utworzyć piękny, piękny korowód. Jest właśnie pani Mieko Kagayama, główna organizatorka ze strony Japonii, na której głowie spoczywa cała organizacja, przygotowanie wszystkich koncertów, przygotowanie całego pobytu, programów i dziesiątki, dziesiątki różnych innych rzeczy. Bez tej pani, bez tej osoby na pewno ta wymiana by nie mogła trwać przez te piętnaście lat. Tutaj mamy zdjęcia z Międzynarodowego Festiwalu jednego tancerza. Pomysłodawcą tego festiwalu była również pani Joanna Woszczyńska i tutaj mieliśmy przyjemność na tym festiwalu gościć właśnie Shinosuke Wadę, ale byli również goście z Wielkiej Brytanii, z Singapuru, z Niemiec. To już jest rok dwa tysiące jedenasty i wizyta zespołu Maszu i prezydent Wojciech Kudelski. Tradycyjna wymiana upominków. Zespół Maszu dostał grafiki z budynkami najbardziej charakterystycznymi dla zespołu, dla miasta Siedlce.
Na zakończenie wystąpili podopieczni Joanny Woszczyńskiej, tancerze formacji tańca nowoczesnego Luz, mistrzowie Polski, Europy i świata, którzy odbyli już cztery artystyczne tournée po Japonii i niewątpliwie są wspaniałymi ambasadorami naszego miasta i kraju.
Hello? Hello? Hi, this is Jack. Jack, what the heck? I told you, get the hell out of here, man. Who are you?
Możliwości i potencjał, jaki jest tutaj w Siedlcach, jest niewiarygodny. Spójrzcie na te dzieci, to jest tylko mała próbka dzieci, które są zrzeszone w Miejskim Ośrodku Kultury. Tam jest wiele sekcji. Dzieci jest, nie wiem, chyba z pięćset czy sześćset, ogromnie wiele. Wszystkie naprawdę utalentowane, chętne i podobne, podobnie jak pan dyrektor Woszczyński, niezawodne. Nigdy nie było żadnych kłopotów w Japonii. Nigdy. Te czterysta osób, które się przewinęły, naprawdę zapisały się w sercach i głowach Japończyków dobrze albo bardzo dobrze. Chciałbym Wam naprawdę serdecznie podziękować.